Cześć, witam. <laughs> Cześć, witam was bardzo serdecznie w tym świątecznym vlogu. Znajdujemy się w terenie, jak widzicie, śniegu nie ma, ale to nic, postanowiłem trochę zmienić konwencję i będziemy przeprowadzać sondę uliczną na temat świąt, jak według was powinny wyglądać właśnie te idealne święta. Więc serdecznie zapraszam do oglądania, a później po tych sondach zapraszam do podsumowania tego i tyle. Jak według ciebie, powiedz mi, powinny wyglądać idealne święta? Jakie cechy powinny mieć?
Wiesz co, przede wszystkim muszą być spędzone z rodziną. To jest według mnie najważniejsze, to jest istota świąt. A poza tym co jeszcze musi być? No oczywiście <laughs> jedzenie. Ja przepraszam, ale jeść lubię i kurczę, no na tym wigilijnym stole muszą się znaleźć jakieś potrawy takie tradycyjne, nie? A co jeszcze? Muzyka, kolędę uwielbiam, więc to zaraz stworzy ten nastrój.
No na pewno spotkanie z rodziną albo jakieś miłość powinno być, nie powinni się wszyscy kłócić, nie?
No powinna być choinka, prezenty.
Śnieg mógłby być na dworze, nie tak jak niestety w tym roku.
Śnieg mógłby być.
Przede wszystkim w gronie rodzinnym, z rodziną, śpiewanie kolęd, dzielenie się opłatkiem.
Ten klimat świąteczny.
No moim zdaniem święta powinna być w rodzinie, jak najszerszej rodzinie, dlatego że młodzi ludzie teraz są zabiegani, zalatani i niech tylko przez te parę dni świątecznych wszyscy będą razem.
No, w rodzinnym takim gronie, w spokoju, w takiej atmosferze, no, przeżycia takiego razem, no, śpiewanie kolęd, odwiedzanie się, spotykanie z dziećmi, z wnukami, z babcią, dziadkiem, zaprosić kogoś. No przede wszystkim, no, żeby to było w takim gronie spokoju, radości i żebyśmy sobie życzyli, no, przede wszystkim wszyscy zdrowia i takiego spokoju w rodzinach, no. To chyba jest najważniejsze dla wszystkich. Nie?
Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Bardzo z całego serca dziękuję wszystkim, którzy chcieli odpowiedzieć na to pytanie w sondzie, bo naprawdę było ciężko kogoś znaleźć, więc bardzo wam dziękuję. Dziękuję także Marcie za pomoc. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo chciałem zrobić coś innego i liczę, że odebraliście to w miarę fajnie. I ja chcę wam życzyć zdrowych, radosnych, szczęśliwych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia oraz trafionych prezentów pod choinkę. I bardzo wam dziękuję, pozdrawiam i cześć! Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować i lajkować, bo o tym zapomniałem powiedzieć. Dobra, to tyle. Wesołych świąt, cześć!